Szybka porada będzie trochę inna. Dlaczego? Bo będzie zawierała dużo informacji przede wszystkim dla tych, których dotknęły gradobicia, ulewy i nawałnice. Jak szacować, które buraki są do przesiania, a które buraki zostają i co zrobić tam, gdzie te rośliny mają zostać? Co zrobić, gdy przez Twoje zboże przeszła ulewa lub lekki grad? A co zrobić z takim zbożem, które jest całkowicie połamane? Jak przesiać i czym przesiać taką kukurydzę jak ta, która jest ścięta i nie ma sensu jej zostawiać? Co zrobić z takimi ziemniakami, gdy dostały gradem? Czy da się to w ogóle podnieść, czy od razu jest to do kasacji? Co potencjalnie podać i na co zwracamy uwagę? Jak podnieść soję po gradobiciu, po ulewach i na co zwrócić uwagę, żeby jeszcze chciała wydać plon? Na co zwrócić uwagę w tej fazie w łubinie, zwłaszcza tam, gdzie przeszły ulewy i gradobicia? Połamany przez gradobicie i ulewy jęczmień jary. Na co teraz zwracamy uwagę i co zrobić, żeby to nam nie uschło od grzyba? Dlaczego w tej fazie każdy robak jest naszym problemem, jeżeli chodzi o szkodniki w strączkach?
Szybka porada to również możliwość zadawania pytań ze zdjęciami. To są moje odpowiedzi, moje wskazówki również właśnie dla Waszych zdjęć, na Wasze sytuacje, na Waszych polach. Widzimy się, kochani, na szybkiej poradzie na Hektar Wiedzy. Kłaniam się nisko. Do zobaczenia.